Hej!
Hej.
E, witamy w majowym Book Szpanie, na którym dzisiaj akurat tylko dwie osoby. E, dwie osoby, ale ile? Trzy książki? Ty dwie miałaś?
Może jakoś tak?
Plus tutaj jeszcze są polecajki z biblioteki. E, no więc pozwolę sobie zacząć. Przyniosłam książkę The Last Unicorn, Ostatni Jednorożec, Petera S. Beagle'a. To jest książka napisana około osiemdziesięciu lat temu. osiemdziesiąt, nie osiemdziesięciu, sześćdziesięciu, <laughs> przepraszam. Um, także no, można powiedzieć, że dosyć stara, a mimo to bardzo ciekawa. Jest w formie bajki dla dzieci właśnie o jednorożcu, ale robi, hmm, robi z formułą bardzo ciekawe rzeczy moim zdaniem, to znaczy często tak pojawiają się takie i obecnie, i zakładam wtedy typowe wątki, które są przekręcane w ciekawy sposób, który wydaje mi się nowy, mimo tego, że to jest bardzo stara książka, także to na pewno na plus. Głównym motywem jest śmierć, śmiertelność, człowieczeństwo, tego typu motywy, co też wydaje mi się poprowadzone w no, ciekawy sposób i no nie będę opowiadać o tym, co się po kolei dzieje, bo dosyć sporo spoilerów tu by było, ale generalnie bardzo polecam, to nawet jeżeli to nie jest moja ulubiona książka, to na pewno nie zmarnowałam czasu czytając ją, była no, ciekawa to najlepszy sposób napisania tego, bardzo mi się podobała.
<laughs> A o czym jest? W sensie o czym tak bardziej pokrótce ta bajka?
No, um, jednorożec, która dowiaduje się o tym, że jest ostatnią ze swojego gatunku, no i później w związku z tym dzieją się rzeczy. To znaczy główna historia i postaci nie są aż tak istotne, bardziej przesłanie i taki, takie bardziej zakopane znaczenie. Takie mam wrażenie przynajmniej.
Czyli parabola. <laughs> No to moje wewnętrzne dziecko mówi, że książka o unikornie by była fajna.
No.
<laughs>
Twoje książki?
Ja mam narzeczoną na zamówienie Agnie Angeliki Łabudy. Niestety jej nie mam przy sobie fizycznie. No jak sama nazwa mówi, to jest narzeczona na zamówienie. Dziewczyna po prostu bierze zlecenia i osób, które potrzebują na przykład, żeby zdobyć majątek rodziny i tak dalej. I po prostu udaje fikcyjną narzeczoną i w ten sposób tym ludziom udaje się. No i w taki sposób też, w sensie w inny trochę sposób poznaje swojego przyszłego może męża. Nie wiem, nie powiem wam.
No i mogę tyle powiedzieć na temat tej książki, bo ja nie chcę spoilerować, ale zaczęłam jakby ala drugi tom, ale to jest yy, historia brata, yy, brata, siostry brata takiego tam. Yy, Szybki kurs miłości, tom pierwszy od tej samej autorki w tym samym uniwersum. Yy, I bardzo mi się podobało. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć dalej. Wiem, że czytam drugi tom i to tyle w sumie. <laughs> Się zestresowałam, więc nie wiem, co powiedzieć. Ale bardzo mi się podoba.
No nie wiem, są jakieś takie wyjątkowe wątki, czy typowy romans?
Romans.
Aha. No taka lektura bardzo w typie.
Ale dwa lata temu, jak czytałam pierwszy tom, to dałam pięć na pięć gwiazdek, a teraz po, po prawie półtora roku zrobiłam reread, żeby, żeby przeczytać dalsze tomy i rozumieć, to dałabym może takie cztery na pięć. Tak.
No, czyli wciąż dobra w swojej kategorii.
Tak. Ale ja lubię romansidła. <laughs> Więc tak. I to w sumie tyle z moich książek. Bardzo mi się podoba ta okładka tej książki. Z działu dla dorosłych, ale bardzo mi się podoba.
<laughs>
<laughs>
No dobra, to chyba tyle.
Tak.
Na razie.
Pa.